Hej, siema, witam serdecznie. Mam dla was dzisiaj dosyć interesującą informację, ponieważ Wargaming idzie na ratunek przeciwko oszustom i rigerom, czyli przeciwko cheaterom i osobom, które ustawiają bitwy. Ale niestety też jest drugie dno, ponieważ się okazało, że ten system, który został wytworzony przez Wargaming, stworzony i zmieniony w jakiś tam sposób do wyłapywania właśnie osób ustawiających bitwy, no niestety banuje też dobrych chłopaków, stąd mam dzisiaj dla was kilka fajnych, w sensie <laughs> dosyć smutnych rzeczy, że tak to wyszło, ponieważ Wargaming chciał dobrze, wyszło no dosyć niemiło, ale dobra, zaczynając od samego tego artykułu, to zostało zbanowanych 623 graczy za oszustwa, czyli prawdopodobnie za cheaty i tutaj za fałszerstwo, ponieważ jest to tłumaczenie, 1442 osoby. Mamy też tutaj rozpisane, czym jest właśnie te riggowanie całe, więc ogólnie ten artykuł wam gdzieś dam linka w komentarzu, wam podepnę, albo właśnie zostawię w opisie i będziecie mogli sobie poczytać, bo tutaj raczej no nie ma nic zbytnio ciekawego, ale przejdźmy już do sedna całej tej sytuacji, ponieważ właśnie dwóch streamerów dostało bana. Jeden jest to niemiecki Chessgeni i jeszcze taki jeden ziomek, na którego często gram turnieje, Got You Baby, być może część z was kojarzy. Obydwie te osoby dostały bana i to właśnie ze względu na to, że grały sobie po prostu bitwy rankingowe tego onslaughta, którego ja właśnie też bardzo lubię grać, o którym wam wspominałem. I ogólnie ten system został tak popsuty i nawet to napisał tutaj jeden z pracowników WG, że został on tak stworzony, zautomatyzowany, że wyłapuje on wszystkie konta właśnie, dokładnie wam to przeczytam, został zbanowany za bycie stream snipionym, czyli ktoś go stream snipi i ten system nowy jest tak głupi, że on za to dostał bana, bo to wyłapuje jako ustawianie bitew, no i czegoś tak, więc to jest bardzo głupie. Całe szczęście Chessgeni już nie ma bana, zdjęli mu tego bana, ale pokażę wam całego właśnie klipa z tej sytuacji, bo to dosyć śmieszne, w sensie smutne zarazem, bo chłop gra sobie rankedy i dostaje zaraz po chwili bana, jest w totalnym szoku, <laughs> więc patrzcie na to.
Okay, it's fine.
To jest hit.
Was?
Koniec.
Wait.
I macie tutaj, że zrigował bitwy. I jest napisane powód Rigged Battles.
What? Du wurdest gebannt?
What?
I to tylko i wyłącznie z powodu tego, że właśnie był stream snajpiony, tak jak tutaj ten ziomek napisał. Ale też jest druga sytuacja, ponieważ spójrzcie, ta wiadomość została wysłana o 17:17, a tutaj 17:50. Już kolejna dyskusja. I tutaj jest drugi CM, który mówi, że to nie jest prawda, że to nie jest wina systemu. Także jeden mówi tak, <laughs> drugi mówi tak. Nie wiem, co tam w Wargamingu się wydarzyło, ale no niezła dezinformacja panuje, więc to takie ogólnie dziwne. Być może się po prostu no nie dogadali, czy coś takiego.
Ale no śmiesznie, śmiesznie, nie? Bo na przykład on tutaj napisał, że ci streamerzy byli stream snajpieni i dostaną unbana. A na przykład kilku widzów mi pisało, że oni też dostali bana. No i czemu? Gdzie prawdopodobnie, nie mówię, że nie, ale on tutaj jest po prostu pewien, że ten system jest na tyle dobry, że oni po prostu rigowali bitwy tyle i koniec, kropka. Bo to wyłapuje ludzi, którzy po prostu często się spotykają w tych samych bitwach, nie? Że na przykład jak wy przypadkowo w takim onslaughcie traficie 5 razy na 2, 3, 4 takie same osoby, to możecie dostać bana. I sobie sam się zastanawiam, czy ja za chwilę <laughs> bana nie dostanę, czy coś takiego, bo akurat często akurat na tych wyższych rangach spotyka się ciągle te same osoby. I właśnie z tego powodu ten Czesgani dostał tego banika. Także taki newsik na dzisiaj. Niezła dramka na z tego wyszła, bo widziałem też, że na Discordzie, że tam bardzo dużo osób pisze na ten temat. Więc ogólnie no ten systemik na pewno do dopracowania. Chcieli takiego antycheata jakby zrobić. Właśnie tutaj w ten sposób. I tam kilka kont zbanowali. Pytanie tylko, czy słusznie, bo jeśli tak, to świetnie i chapeau bas dla Wargamingu, jeśli nie, to troszkę smuteczek. Ale mam jeszcze dla was drugą część właśnie materiału w tym odcinku, także zapraszam, bo będzie śmieszny kont. I chciałbym wam pokazać jeszcze jedną fajną rzecz, ponieważ w tym trybie, właśnie jakim jest natarcie onslaught inaczej, to mamy tutaj takie coś, że możemy zrobić dzika pod maksymalny taran i on jest tak totalnie OP, ponieważ spójrzcie na to. Ten perk sprawia, że uszkodzenia zadane taranowaniem pojazdem przeciwnika są zwiększone o 30%. Stąd dałem paliwko sobie właśnie, stąd dałem perki jeszcze ponadto pod taran. Czekajcie, który to tylko był? Tutaj. Taran też nam zwiększa uszkodzenia od taranowania o 20%, więc mamy już 50%. Plus dałem jeszcze osłonę. A osłona nam tutaj chyba właśnie też jakoś coś tutaj zmieniała. Jeśli... Kurczę, już nie pamiętam, ale ta osłona coś na pewno zmieniała, ale ona też chyba coś właśnie z taranowaniem pomaga. To redukuje nam uszkodzenia od taranowania o 60%. Szczerze to nie wiem, czy jest sens aż taki. Ponieważ nie wiem, czy nie wolałbym albo dodatkowych ostrych wrzucić, ponieważ dzięki temu będę jeszcze szybszy, to będzie powolenie szybko śmigać, albo ewentualnie konfigurację, tylko że konfiguracji to nie mam, a muszę zagrać na moim koncie głównym. Tutaj by nam traki szybciej się naprawiły, więc to też potaranowanie by było dosyć interesujące. Dobra, wrzucę zwykły konfig, ponieważ sądziłem, że nie dlaczego, ale uważałem, że osłona sprawia, że po prostu też zadajecie więcej uszkodzeń.
Tak mi się wydawało. Dobra. Ewentualnie można zagrać jedną z konfigiem i jedną z osłoną i sprawdzimy, ale grałem już wcześniej jedną z osłoną. Wczoraj wrzuciłem właśnie shortsa wieczorem i jak tam wjechałem solo w 3 medy i ja wszystkie <laughs> poskładałem, też dałem takiego bardzo delikatnego tarana, ale za 850, więc w tym trybie to ładnie dudni i pokażę wam, jak to właśnie chodzi. Tak gdybyście szukali czegoś, wiecie, bo Onslaught ja osobiście to traktuję jako taki trybik for fun, a trzeba pograć, żeby kupić te nowe moduły, nie? Jak właśnie cichy układ, jak te celowanie z nagród, także możecie znaleźć tutaj takie coś dla siebie i po to tworzę. Dobra, mamy już bitewkę. Mam nadzieję, że uda się tutaj dać jakiś soczysty taranik, ponieważ właśnie taki zestaw sportowy <laughs> bardzo zrobiłem, bardzo szybki. I koniecznie wam muszę pokazać działanie tego perka i jak to działa, ponieważ ta moc, to powiem wam, że takie TD-ki są strasznie OP. Na przykład błyskawicą podobnie można zrobić. Miałem już sytuację, jak jakieś medy na przykład z tarana byłem w stanie pociągnąć. Wiecie, na tych wyższych rangach ludzie zazwyczaj mają też perki odpowiednie. Ale wyobraźcie sobie, jak wy na przykład, jeśli tam jest w goldzie, czy w silverze, właśnie w srebrze, czy jeszcze niżej, wjeżdżacie takim wariatem na perków w jakichś takich borowików, którzy nawet nie mają dobrze perków rozłożonych. To naprawdę może być totalnie OP. Także na początku jeszcze tego skilla nie odpalam. Czekam z nim chwilę, ale spójrzcie, jak to śmiga. To jest taki vibik wariata. I ponadto, z ciekawostki, ten perk dodaje się 10 km na godzinę więcej. 10 km na godzinę więcej i 35% do mocy silnika. Więc to jest już naprawdę bardzo grubo. Lecę teraz 46 i zastanawiam się, czy po prostu bym nie wleciał w kapa. Jak czołg będzie w kapie, to wjeżdżam w niego chyba. Szczerze. O, jest BZK. Muszę wyczekać taki dobry, odpowiedni moment, że wpierdzielimy się właśnie w kogoś. I myślę, że ziomki będą w totalnym szoku. Chyba niestety tylko przegrałem tą bitwę. No niestety taki borowików mi dało, że raczej to przegraliśmy. <laughs> Także później postaram się wziąć jakiś rozpęd taki fajny, elegancki. No aktualnie tą bitwę zagram jak normalny człowiek. Mam nadzieję, że coś się uda wam tutaj pokazać. Gdzie jest BZ-unia? Baczer lotuje. Uff, taką pestunię bym dał tutaj, to byłoby grubo. Dobra. Będziemy musieli pokombinować na pewno w tej bitwie, nie? Jest BZ-ka, tam gdzieś Baczer lotuje. Dosyć średnia może być ta bitwa. Jest baczacik, wcelujemy się w niego. Bomba. No nie skupiłem do końca. To biorę na siebie, że mimo wszystko nie skupiłem tak do końca, tak ładnie, fajnie, elegancko, więc tutaj mój błąd.
Dostał. Dostał i wiecie, czemu wiem? Ponieważ skill mi się załadował. Ten perk się załadował i dzięki temu mamy informację, że dostał bladzika. To jest fajne, dzięki temu możecie sobie sprawdzić właśnie, czy ktoś dostaje od was bomby. A ten dostał kolejną. E50 mnie coś tam farmi. I co my tutaj możemy zrobić? Właśnie zastanawiam się, czy mógłbym się na przykład w mida wylać, nie? Tak, że pociągnąć w tego ulańca plus tego Polaka, czy coś takiego. Sprawdźmy to. Jest baczacik. Na double capa dojechał. Okej. No, będzie to bardzo, bardzo ryzykowne. To akurat <laughs> muszę przyznać, że jak wjadę tak bez covera większego, to raczej struję tą bitewkę. Ale dobra, tak delikatnie wychylać będę. Jest łuk. Liczę na to, że oni się zbliżą. Prędzej czy później do mnie. Nie dlaczego nalot na mnie poleciał akurat. Zużywanie moim zdaniem nalotu na czołg, który ma praktycznie full HP, to jest taka głupota. Ale no cóż. Baczat ginie. <laughs> Się napatoczył tutaj. Dobra. Jest opcja, że na przykład nam MK od pleców wiedzie. Także ją poceluję delikatnie. No właśnie, Borowiko. Dobra, jedziemy z tobą. Opa! Nie no, taki słaby taran. <laughs> Bo MK też no jest gitem, no. Jest okej potarana, ale właśnie ta redukcja uszkodzeń na tym czołgu też jest bardzo interesująca. To muszę przyznać, że to jest ciekawe nie, nawet. Tylko jest z taranika go tutaj raczej nie pociągniemy zbytnio. Chociaż teraz. No i ten taran słaby. No już w MK to wiecie. Lufą mu blokuje. Muszę go przepchnąć delikatnie, żeby po prostu ci ludzie z heala nie mieli przestrzału na mnie. Niestety też blokuję dla mojego kumpla z teamu. Sorry. Takie życie. Niestety, ziomeczku. To gdybyśmy teraz do góry wjechali. Nie no, do góry nie ma szans. Możemy ewentualnie po CS spróbować pojechać. No i nie pokazałem wam tego, co chciałem. Ale myślę, że mamy jeszcze na spokojnie dwie bitwy do zagrania w tym odcinku. Także może uda się coś tutaj jeszcze sprawdzić. Ale jest Dua Lipa. No CS na close. Szkoda, szkoda. Bardzo niefortunna giereczka. Ajajaj. A chciałbym wam jeszcze tylko na szybko pokazać mniej więcej to, co ja byłem właśnie w stanie zrobić tutaj w tej bitwie, więc tak delikatnie przyspieszę, ponieważ chciałbym wam upolać na odcinku. Jakieś, wiecie, dwa takie soczyste tarany, ale pokażę wam właśnie powtórkę, co tutaj się wydarzyło, ponieważ spójrzcie, lecimy sobie na heala, ponieważ wiedziałem, że tutaj będą papierowe czołgi, tak? Więc jest TVP, jest jakiś batchat, jest drugi batchat i co? I wjeżdża kecaj. Także ten tutaj dostał pierwszą lutę, Bomba na banie. I się zastanawiam, czy wjechać tego baczata po prawej, czy po lewej, czy w TVP. Ale widziałem, że ten TVP jakoś tak się zgubi delikatnie, także spójrzcie. Odpalamy perka i taranik. I dostał, uwaga, za 858. To są jakieś chore uszkodzenia. To jest chory damage, jak na to, że to był dosłownie ja odpaliłem perka na ostatni moment, bo on działa w taki sposób, że jak macie go odpalonego, to niezależnie czy macie HP, konfigurację czy nie, to ściągają wam terlaki na strzał, więc o tym <laughs> trzeba pamiętać, ale szturcham tu jakoś TVP-ka. On w ogóle sam się rozbił o mnie. No to jest właśnie ten wariat, <laughs> że ten TVP może tak to podbijać i złożyłem już dwóch i teraz jest trzeci ziomek. Spójrzcie, odpalam perka właśnie i zobaczcie, za ile on strzelił do mnie. 269. Ponieważ jest ta redukcja uszkodzeń w tym trybie. I to jest tak bardzo ważne, że no czasami nie macie w magazynku, nie? Takich czołgów jak właśnie dzik, więc to jest totalnie OP. Tutaj są bitewki jeszcze, coś tam pograłem, chyba była pestynia czy dwie, także wam też pokażę do końca, ale właśnie koniecznie wam chciałem pokazać tą akcję. Wstawiłem to na shortsa, także być może część z was widziała to wcześniej, ale no fajnie, nie? Także po taką zabawę uważam bardzo spoko. Niestety chciałem coś podobnego z ISM 7 zrobić, ponieważ wiecie, są te nowe perki na taran, jest wiele możliwości, ale no tutaj w tym onslaughcie są właśnie te perki, są te właśnie skille, które tak właśnie nam pomagają, że takimi po prostu wariatami czy błyskawicą można sobie bardzo fajnie to składać, więc dzik jest totalnie OP. I teraz myślę, że po prostu przejdziemy do kolejnej bitewki, co nie? Więc tak, dobra, mamy kolejną bitewkę. Spróbujemy na Pilźnie, myślę, że będzie na pewno łatwiej by coś staranować. Polecimy sobie w miasto po linii 1 i być może kogoś tam właśnie fajnego spotkamy, bo właśnie dać mu taką bombę z byka. Zobaczymy, zobaczymy. No i ogólnie no co, onslaughcik, powiem wam, że ten dzik dominuje bardzo w tym trybie, naprawdę odżył, głównie właśnie ze względu na to, jak potężne są te perki po prostu, w sensie i perki, i właśnie te skille. Bardzo, bardzo to tutaj dudni. Często nawet po 5 na stronę się gra, także jest nieźle. I co? Bitewka, taki standardowy line-upik tutaj dali. Jak widzicie, jestem legendą, a i tak gram na golden. Na przykład rano, jak trafiam na ludzi, to często potrafię grać na przykład jako jedyna legenda i na 6 goldów, więc no dość mało osób gra w tą grę. W sensie i ogólnie w tą grę i nawet samego tego slota, tak? To jest właśnie ten duży minus, ale co? Spójrz, jak to pędzi. 47 na godzinę, to właśnie też jest kwestia tego, że mam paliwko. W tym trybie można sobie na to pozwolić nawet często. Także jest jechaneczka.
I mam nadzieję, że spotkam coś tutaj na tej linii 1. Mam nadzieję, że nie będzie to właśnie też jakiś drugi wariant, ponieważ raczej nie zadamy sobie zbyt wiele z tarana. A tak poza tym, całkiem dobrze to wygląda. To jest ok. Grałem na tamtą flankę, także ja tutaj mogę na pełnej domykać to dosłownie. Nawet tak, że w mouse bym wjechał za chwilę. Akurat taranowanie mouse'a jest ciekawe, także wam to chyba koniecznie pokażę. Ma spota z rogu mnie spota? Jest byczunia. Tu, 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 tu. A, z rogu. Ktoś cofnął się tam jakiś smrodek. Być może CS, być może jakiś batchat. Akurat taka alfa. I niestety musiałem zmarnować perka. Ale dobra. Będziemy może kapować, albo bym z Davidem pojechał. Akurat z Davidem bym też mógł pojechać. By to domknąć jakoś szybko. On chyba nie jest farmiony nawet z tego rogu. Ma farta chłopak. Dobra, co on tym lightem kręci? Up. A, daliśmy mu tubę. Też strzelany w plecy jestem. A, mamy tutaj jakąś belkę, więc jest nawet tak nieźle. Ten light mi na pewno na plecy wiedzie. A ja tak czuję. Co za tekstury tam są? Jakie dzikie tekstury. Co tu jest? Dobra, mam na całe szczęście. No i nie pokazałem wam tarana Mosika. Wielka szkoda. Polecimy chyba po prostu do przodu. Skoro tam jest czołg i tu jest czołg, to wiecie, to można ich olać. Mam nadzieję, że zaparkuję w tym 60 TP albo BC, albo w 60 TP, bo nie będę sobą. Patrzata, snapa, opa. Owce pod traczką jeżdżę tej. Pocony. Szczerze to aż mi się nie chce go strzelać. No i nie jestem w stanie się rozpędzić, by dać normalnego tarana, ale spójrzcie, mimo tego jak nim rzuca. Nie? <laughs> Normalnie na plecy Polaka bierzemy tak o zakudły, wywóz jest potężny. I zadałem mu, chwila, zadałem mu 300 uszkodzeń, on mi 0. I to jest właśnie ten perk, nie? Na przykład podobnie z Mausem, że ja na przykład jestem w stanie w Mausa wjechać za 600, a on mi daje 0. No tylko, no i to jest to, o czym ja zawsze tłumaczę, zawsze jak chcę pokazać bitwę na żywo, to w taki sposób to się kończy, nie? Jak te bitwy będą szybkie, to myślę, że po prostu jeszcze z dwie zagram, czy coś takiego. Bo liczę, że się uda to sprawdzić prędzej czy później. Już kilkukrotnie właśnie tak jak wam pokazywałem na powtórce w poprzedniej bitwie, że da się, tak? Ten ziomek co robi?
Ciekawe, że co? Że Gold taki wrócił sobie, nie? Na tę kompozycję ważną. Interesujące akurat. Ja nie chcę, bo on mnie ograł, w sensie, bo może mi cofnąć tutaj po ścianie. Więc trzymaj go pod takim kątem. O, i spójrzcie. Chciał być inteligentny, ale tutaj nie z tym zawodnikiem. Nie z tym zawodnikiem, panowie, nie ma takiego tutaj grania, podjeżdżania. O, nie, nie, nie. I tak naprawdę ten CS co? Strzelał sobie, strzelał, jakieś peseczki porobił. O, dostał blinda <laughs> właśnie. Ale spójrzcie, jak to śmiga. Rozpędzę się właśnie do maksymalnej prędkości i zobaczcie, ile kilometrów na godzinę jestem w stanie pojechać. 57. 57 na godzinę, to jest kosmos jakiś. To tak śmiga szybko. Można poczuć wiatr we włosach, jak dosłownie tym właśnie dzikiem przed nerfami, więc bardzo fajnie to śmiga. No i całkiem elegancka bitewka. Także zwycięstwo i już chyba mamy za 4,5 tysiąca punktów w tym trybie, także no legenda już będzie pewniutka w tym sezonie, tak myślę. Legenda w miarę pełna powinna być. Bezpieczniej raczej możemy się czuć. 4000, tak, 4500 będziemy mieć po kolejnej bitwie, także mamy kolejną bitewkę. Jak nie udało się dwie bitwy rzędu, no to postaram się teraz, może teraz coś siądzie. Zobaczymy, ale akurat niezła mapa, bo też taka dość tunelowa, co nie? Więc pojadę tak sobie tędy, tą linią, być może tędy naokoło, jakoś skrócę i może kogoś tam właśnie z taranika będę w stanie zapakować. Ciężko jest, wiecie, na lepszych graczy dać takiego tarana za 2000, bo raczej każdy ogarnia, każdy po tych trakach strzela, jak właśnie ta beczka w poprzedniej bitwie, no każdy się boi dzika, bo ten dzik jest aktualnie przepotężny, więc no tutaj jest niefortunnie. Niefortunnie, niefortunnie, ale ciśniemy w lewo. Ciśniemy w lewo od razu. Właśnie mam nadzieję, że spotka tam jakieś medy, być może jakieś czołgi ciężkie. Mamy te spota. O, w taką 2.7 to bym z ogromną chęcią bym wleciał akurat. Oj tak. Na randoma w sumie ten zestaw też jest ciekawy do przetestowania. No tylko tam, wiecie, nie ma tego perka, tak? Tego totalnie broken perka. Więc to jest, no, niestety ten minus. W ogóle jakie odważne kółka wrę. O ty cwaniaku. Dobra, więc my krócimy. Batchat jedzie tam wtedy. Rozumiecie, gdybym wjechał w Batchata teraz? Gdy on się zagapił i bym wjechał w niego? Chodź tu. Nie no, on się raczej boi. A ucieczka jest grana. A to w tego nie wjadę. Mogę to jakoś delikatnie spróbować pogonić. No nie mogę złapać tego tarana, nie? Na tych rankedach. No gram na właśnie legendy i czempionów. A więc tak tutaj ludzie grają mega zachowawczo. Bardzo się boją tego dzika. W sensie każdy się dosłownie boi tego dzika. No bo on też duni, nie? Ale zaraz, może jak się zgrupujemy.
Może spróbuję wjechać. W sumie YOLO. Dobra. YOLO wjeżdżam. Tak o. Na wariata. I siup. No taki z kulturką taranik całkiem. Taki no nijaki. <laughs> Dobra. Ewidentnie nam się nie uda sprawdzić na tym odcinku. Być może jak będę miał jakieś fajne bitwy na żywo, to wam wrzucę. Pokazałem wam tą jedną powtórkę właśnie, gdzie próbowałem z tarana polować, ale myślę, że tą bitwę i tak wygramy, ponieważ zebrałem, stankowałem, więc może uda się to wygrać, ale to był totalny troll, także nie róbcie tak. Nie róbcie tak, to jest bardzo, bardzo złe i no co, myślę, że się pożegnamy i tyle. Jakby nie ma sensu polować na bitwy, których prawdopodobnie i tak nie złapię, ale po prostu myślę, że w ramach takiego poradnika i tak warto wam było wspomnieć, powiedzieć, że ten dzik właśnie ma takie perki, także musicie naprawdę uważać, gdyby on się na was rozpędzał, ale pamiętajcie też o tym, że jak on ma tego perka, czyli się świeci nad nim ikonka, to spokojnie go można trakować, także dzięki za odcinek, mam nadzieję, że się podobał i trzymacie się, także siemano i do następnego.